Cześć, ja jestem Minecraftowe TextingStory. Właśnie pytałem się was, czy chcecie kanał na YouTubie, em, bo nagrywam na TikToku o nazwie Niegrzeczne Texting, TextingStory. E, nazwa do tego kanału na TikToku macie w opisie. Em, I właśnie jeszcze jedno. Ludzie, nie piszcie mi, y, że to jest żałosne czy coś takiego. Ja wiem, że to jest żałosne dla niektórych, ale to jest w celach humorystycznych. Na przykład niektórym humor poprawić, takie coś. To oczywiście nie dzieje się naprawdę. To jest tylko taka... To jest tylko takie coś śmiesznego. I tak, niektórzy mówią, że y, robię na takim czymś fanów. Oczywiście nie robię, bo nie zależy mi na, y, na y, ogromnej ilości fanów, tylko zależy mi to, co ja robię. I właśnie jutro się pojawi film y, dziesięciominutowy gdzieś o porwaniu jakiejś. Ja lubię takie tematyki, tak więc kanał na TikToku takim założyłam. I jakbyście jeszcze chcieli, to link do mojego Facebooka macie w opisie. Możecie też do mnie pisać, dawać mi pomysły w komentarzach też możecie tak robić. No i co? Ym, filmik się jutro pojawi i to by było na tyle. Cześć!